Panie doktorze, mogę na chwilę?
A zapraszam. Witaj, Kamila.
Jak twój dzień?
Słuchaj, dzień całkiem fajny, mija sobie spokojnie, natomiast właśnie dostałem dokumentację pacjenta po przebytym już jakiś czas temu uszkodzeniu mózgu i w sumie tak przeglądam dosyć mocno tą dokumentację, wgryzam się w nią, ale ona nie odpowiada mi na kilka dosyć istotnych pytań niestety. Przede wszystkim, czy pacjent może być rehabilitowany, jak intensywnie i jakie może odnieść z tego korzyści. I w takich sytuacjach myślę, że moglibyśmy skontaktować się z pacjentem, żeby zaproponować mu indywidualne spotkanie pod kątem tak zwanego potencjału rehabilitacyjnego, konsultacji potencjału rehabilitacyjnego. Wtedy możemy razem z specjalistą fizjoterapii zbadać tego pacjenta, po prostu fizykalnie go dotknąć, a mówi się, że najlepszym narzędziem, jaki ma lekarz, to są jego ręce, nie tabletki, nie recepta, a właśnie ręce. I to pozwoli, myślę, że odpowiedzieć na pewne pytania, które w tym momencie mnie nurtują. Więc chyba będę dzwonił do tego pacjenta i do jego opiekunów.
A jeśli chcesz wiedzieć więcej na temat konsultacji potencjału rehabilitacyjnego, to zapraszamy na naszą stronę internetową originpolska.com.